Over. Ripping through like a missile.
Cześć, ja jestem Gadrin i witam was w kolejnym odcinku z serwera o nazwie Zombie Horde. Tym razem jednak nagrywam to sam, ponieważ jest jeszcze wcześniej i nie wiem, czy ktokolwiek jeszcze wstał, a niektóre osoby po prostu nie mogą nagrywać. No i co? Nie wiem, czy pamiętacie jeszcze ten serwer, nagrywałem kiedyś z niego z osobą tak zwanym Citroxem. I wcześniej było tak, że jak się wchodziło na arenę, było do wyboru 6 aren, na które można było po prostu nacisnąć i od razu się na nią dołączało. Tym razem jednak jest inaczej. Tym razem jest tak, że jak nacisniemy na poszczególną arenę, to automatycznie będzie nam szukało meczu, który niedługo się zwolni. A więc chodźmy sobie może na początek, chodźmy na początek sobie na Dawn of the Horde. Idziemy na Dawn of the Horde i już nam wyszukuje arenę. O, Xfrotize tu jest. Pozdrawiam Xfrotize'a, siemanko Xfrotize. No i co? No i czekamy, aż się zacznie ten mecz. Ja oczywiście cały czas mam odblokowany, właśnie, zobaczmy, który mam level, bo nawet nie pamiętam. Mam level już 35, no powiedzmy, że jest dobrze. Ale nie wiem, czy mam już odblokowaną kolejną klasę. Wiesz co, zdaje mi się, że mam. Co tu było na dole? Bo pamiętam chyba, że tu na dole kupowały się klasy, ale już pozapominałem, jak to teraz jest. Czekajcie, sprawdźmy to w ogóle, ogarnijmy, o co tam w ogóle chodzi. Co tu mamy? Event and Challenges coming soon. Events and Challenges coming soon. Nie, to jest po prostu coś innego. Czyli teraz chyba automatycznie mi się blokowują te rangi od poszczególnego levela. Ja wiem, że mam royalistę na pewno, ale zobaczmy, czy odblokował mi się już weteran. Nie, mam zbyt małą rangę. Muszę wpisać ukośnik help ranks. I co? Unlocked at level 30, rank 3. Czyli na levelu 30 mogę blokować rangę trzecią. Ukośnik help rank 3. Aha! Ukośnik. A, już się zaczął mecz. Dobra, to nie ma co teraz sprawdzać, teraz chodźmy i zajmijmy się tą grą. Dobra. Jest zombie pierwszy. I kto go zabije? Kto go zabije? No na pewno nie ja. Tu jest kolejny, ale ich już jest dużo. Jaka horda? No tak, bo to jest serwer o nazwie Horda Zombie. A? To dopiero ironia, co nie? Wow, chyba zginie. Fajnie, nie tylko on. Dobra, jednak Frotajs przeżył. Ale trochę głupio to było z jego strony, żeby zeskoczyć. No ale cóż, każdemu się zdarza być idiotą. <clears throat> Mam nadzieję, że tego nie ogląda. Jak ogląda, to żartuję. A więc idziemy dalej, chodźmy na dół, bo tutaj się roi od zombie. Bijemy, bijemy i zbieramy złoto. Mam już 6 złota, 9 złota. Potrzebujemy do 20, żeby udało nam się zdobyć żelazny miecz! Padam! Fuck!
Co się dzieje? Czemu ja już padam od razu? Dobra. Padajcie, padajcie. Pięknie. Pozabijałem ich jakoś ale prawie padłem. To było niekonwencjonalne. Kurczę, nie mam jedzenia. Mam jedzenie, mam 4 ryby przecież. No tak, dobra. To zjedzmy te ryby i zregenerujmy sobie trochę życia, ponieważ to trochę kłopotliwe, kiedy mamy tylko jedno serce, a gramy na zombie hordzie. To jest prawie hardcore. Nie. To jest hardcore. Już szósta fala. No dobra, nie jest źle. <laughs> Nie jest źle, no szósta fala to w sumie nie jest tak daleko też, więc nie przesadzajmy też. Kurczę, teraz muszę uciekać cały czas, bo jak nie będę uciekać, no to no co, no zginę. Jestem w ślepym zaułku. Yeah! No nie mówcie, że zginąłem. Na siódmej fali. Zginęłem na siódmej fali, tak? No nie. To musi być żart. Ludzie. Nie. Dobra. Nie ma co. Skoro zginąłem, to nie ma co się użalać. Chodźmy na Cold Dead Horde. Cold Dead Horde, because this is a good arena. To jest bardzo fajna arena. Wręcz niesamowita, wręcz świetna, wręcz ekstremalna, że tak to powiem. Znaczy, w sumie ekstremalna nie jest, bo znaczy no, jest tam ekstremalna pogoda, bo jest to arena zimowa, wręcz lodowa. A więc wiecie, każde moje słowa, pomimo iż są bez sensu, mają jakieś w sobie znaczenie. Trzeba tylko te znaczenie odnaleźć, a żeby to zrobić, trzeba spojrzeć głęboko w serce. Tak. A wracając do gry, jeszcze się arena nie rozpoczęła, więc czekajmy i miejmy nadzieję, że rozpocznie się jak najszybciej, żeby nie trzeba było zbędnie czekać. Właśnie, co z tymi rankami? Ukośnik rank 3. Current rank. Co kurde, nie mogę tego rozczytać, muszę to powiększyć, jak ja gram na małym okienku. Skala, o. Rank Survivalist. Current rank Survivalist, czyli mam rangę Survivalista, ukośnik. Weź stąd spadaj, kurczę, Frotajs, bo tu próbuję czytać, a ty mi przeszkadzasz. Ukośnik help rank 4. No nie działa help rank 4, fajnie, dobra. Zmieszamy to, nie wiem, o co chodzi, nie o co chodzi, nie ogarniam tego. Jeśli wy ogarniacie, to oczywiście napiszcie mi, o co może chodzić. Napiszcie, skomentujcie. Może wtedy razem to ogarniemy. Co ta arena się zaczyna? Chyba jeśli się nie zacznie za chwilę, to będzie trzeba zrobić cięcie, nie uważacie? Ponieważ takie czekanie na tą arenę jest dosyć takie nudne. Dajmy temu jeszcze 10 sekund. Jeszcze 10 sekund damy, jeśli za 10 sekund się nie rozpocznie, to robimy cięcie. Tak jest, ponieważ czekać mi się nie chce. Ile jeszcze? Jeszcze sekunda i dobra, więc ludzie, robimy cięcie i wracamy, jak arena się rozpocznie.
A więc jestem, udało mi się wejść na arenę i teraz czas wybrać moją rangę. Ja podobno byłem tak zwanym survivalistą. To jest weteran. To jest tank, Swordmaster, Titan Samurai. Aha, czyli co? Czyli nie ma survivalisty, tak? Może tu? Nie, bo to są klasy dla tych, dla donatorów. No nie, nie! Wywaliło mnie, bo nie wybrałem klasy, nie! Nie. <laughs> Dobra, to wracam zaraz po przerwie. <laughs> Cięcie robię szybko. Okej, jesteśmy ponownie na arenie, teraz muszę szybko wybrać rangę. Okej, dało mi się wybrać, więc mam nadzieję, że nic złego już się nie stanie. Dlaczego? Dobra, jestem z trzech już. Kurczę, kurczę, jestem taki zły na siebie, że niestety popełniłem tak wielki błąd i no jak widzicie, nie wybrałem klasy. No ale to się nie, to nie ma, to już nic, to już jest przeszłość. No odcinku oczywiście to może być przyszłość, bo możecie przewinąć sobie, no ale to szczegół, tej skrzyni nie da się otworzyć. Upewniałem się tylko. A więc lecimy na tą arenę. Tej areny za bardzo nie lubię, no ale skoro już tu jesteśmy, to co mogę poradzić? Mogę jedyne w nią grać. To jest taki jeden wielki labirynt. Fuck. I trzeba tu uważać, żeby nie paść. Jak w sumie na każdej arenie zombie horde, no ale na tej szczególnie, bo jak widzicie, tu jest ostro czasami i to bardzo ostro. Jak widzicie, tutaj wszyscy tu podchodzą, jest taka jedna wielka bijatyka, szczególnie, że jest nas chyba tylko trzech na arenie. To jest wielkim niestety... Co to robi? Chyba nic, dobra. Mamy wielkiego niestety minusa z tego powodu, że jest nas tylko trzech. I mam już mało HP, zaraz padnę. Ale to jest taka już drugorzędna rzecz. Frota jest osłania mnie. Fajnie, że mnie słyszy w ogóle, nie? Ale dobra. Nie! Fuck, biją mnie. Ratuj mnie, Frotajs, ty się znasz na takich rzeczach, ty się znasz na ratowaniu, ty jesteś bohaterem. Dobra, jest zombie, z łuku go. Teraz przynajmniej nas nie dotknie. Aha, pięknie, drugiego. I tak się właśnie gra w Zombie Horda. Bardzo ładnie. Wspaniale, dobra. Co tu jeszcze mamy? Lawa! <gasps> Chodź tu, chodźcie tu, lawa! Aha, fajnie, że mnie słyszą. Ale i tak tu przyszedł, dobra. Lubię czasami tak gadać do siebie i myślę, że go usłyszał, ne? To jest takie fajne. Może gdzieś będzie skrzynka. Może, jak nacisnę. Boję się wchodzić na te pressure plate, bo wtedy boję się czegoś. <coughs> Oj, przepraszam, pułapka będzie. A tu są... Tu jest exp. Pozbierajmy expa. O, i złoto. Może teraz... O, skrzynia. <coughs> Oj, przepraszam bardzo, mam katar. Kichać mi się zachciało. Ojej. Jeśli możecie, to wszyscy teraz napiszcie w komentarzach. Na zdrowie. Tak jest.
Ja będę poszukiwać skrzyń teraz w tym labiryncie śmierci. Chociaż nie powinienem odchodzić za daleko od grupy, bo pewnie teraz zginę. Ale to jest labirynt jeden wielki, zauważyliście? Kurde. Ta mapa i ten labirynt. O! Jest skrzynia. A co w skrzyni? <gasps> Tyle nuggetsów, że mogę sobie kupić coś. Ty, gdzie to jest sklep? Ludzie, powiedzcie mi, gdzie to jest sklep. Na terenie nigdy nie wiedziałem, gdzie jest sklep, bo na terenie nigdy nie przetrwałem wystarczająco długo, żeby iść do sklepu, więc nie wiem, gdzie jest sklep teraz. Dobrze mi idzie, jak na tą arenę w sumie. To dobrze. Kurwa, coś mi bije. Frotajs, uratuj mnie. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty poszedłeś? Zombie! Zombie! Zombie z żelaznym mieczem, chyba ktoś zginął, zostałem chyba sam. Chyba sam na całej arenie zostałem. Nie! Nie, to nie może być prawda. To jest jakiś sen, to nie. Nie, błagam was, ludzie. Czy <gasps> to jest... A, nie, nie, biją mnie. Ludzie, uratujcie mnie, ja nie chcę ginąć w ten sposób, ja chcę przeżyć tą arenę. Chcę ją przeżyć i chcę być jedynym przetrwańcem. No właśnie, gdzie jest wyjście? Gdzie jest wyjście? Kurczę, fala 12, jestem sam. Jestem sam w tym biednym... Don't disturb the dead. No. O, fuck. O, fuck. Dlaczego to są te pułapki? Co? Nie, dobra, jeszcze jedna arena. No jeszcze jedną arenę wejdziemy. Bo ta arena to był jeden wielki fail. Spróbujmy jeszcze raz wejść na zimową arenę, ponieważ ta arena jest chyba fajna i w niej na dłużej będziemy grali, więc nie wiadomo też jak długi będzie to odcinek, ale miejmy nadzieję, że niezbyt długi. Czekamy, czekamy i pewnie znowu skoro to jest ta arena, trochę sobie poczekamy, ale zobaczmy, może zaraz uda nam się wejść. A ja spróbuję ogarnąć. Help, czekaj, ukośnik rank 4. Nie, nie mogę chyba tego sprawdzić. Nie wiem o co chodzi z tymi levelami, z tymi rankami, wiecie, naprawdę. Dziwne to jest. O, udało nam się wejść od razu, dobra, od razu bierzemy ruralistę, żeby nas nie wywaliło. I lecimy. Trochę nas tu jest. Trochę nas tu jest, znowu Frotajs tu jest, nie wiem, co on robi. Tutaj. Ale skoro jest, no to niech będzie, no bo zawsze będzie jakaś pomoc, tak? Mamy łuk, mamy 10 strzał, mamy wędkę, mamy koktajl molotowy i mamy jedzenie, jedzenie. No i cóż. Co możemy z tymi rzeczami zrobić? Możemy je zjeść. Znaczy, no nie wszystko, możemy te ryby zjeść, ale miecze raczej nie zjemy. Dla własnego bezpieczeństwa najprawdopodobniej. Dobrze, bijemy te zombie. Bijemy te zombie, oni nam to złoto zabierają. Ja te zombie biję, oni mi złoto zabierają. No bo tak się robi na zombie hordzie, wiecie. Jedna osoba bije zombiego, druga zabiera złoto i wtedy jest wszystko pięknie chodzi, wszystko jest wtedy dopasowane do siebie. I jest to jeden wielki klucz do zwycięstwa. Tak jest, dobra. Bijmy tutaj tego zombiego, koktajl molotowa, boom, i już wszyscy się palą, i już wszyscy, patrzcie, nie, jakimś cudem wszyscy zaczęli się palić, nie wiem jakim, to jest pewnie moja zasługa, może jednak nie w sumie, bo Jest szansa, kto inny jeszcze rzucił ten koktajl. Ale bo to by w sumie dziwne było, że na taki dystans ich wszystkich podpaliłem. Ale to jest skrzynia, więc weźmy tą skrzynię. Mamy 26 strzałów, ale chociaż ich nie używam. No to na pewno mi się przyda strzał. Wiem, że tu na dole jest skrzynia, ale jestem rozgadany. Ludzie, jak ja uwielbiam być rozgadany, bo wtedy gadam i przynajmniej nie bez sensu. Dobra, mamy skrzynię. Mamy jajko golema! Woohoo! Tak jest, jajko golema na ratunek! O, zombie się pali, bo wszedł w ognisko. GG zombie, jesteś wspaniały. Trzymał w ręku złoto. No, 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 gratuluję. Przynajmniej nie jest głupi, przynajmniej wie, co to znaczy być bogatym. Przynajmniej wiecie, co to znaczy popisywać się swoim hajsem, co w sumie nie jest wcale takie fajne. No ale skoro tak robi, no to nie mogę go obwiniać, mogę jedynie go zabić. Zabijmy tych parszywych zombie. Na serwerze Zombie Horde. Dom, dom, dom. Dobra, zabijam go. Bo to jest zombie villager, on jest słaby. Z niego możemy wziąć złoto. Oczywiście ten debil nam zabrał te złoto, kurde. Nie może, nie, on nie może sam sobie uzbierać złota, tylko musi zabierać wszystkim. Jak mnie tacy ludzie wkurzają. Kurczę, nie, aż sam zacznę zabierać wszystkim złoto, bo to jest po prostu, no nie wiem, no to jest irytujące, że ty się męczysz, żeby zabić tego potwora, a tu dupa, ktoś ci zabrał złoto. Okej, mam tu 9 złota, udało mi się to przynajmniej wziąć. I teraz weźmy te, mam 12. Teraz patrzcie, jak mu zabiorę, bo jestem pewien, że to ta osoba, chociaż to nie ta osoba. Ale, nie, dobra, nie zabrałem mu, nie będę taki. Nie dało mi się zabrać i nie będę taki, ale szczegół. Mam duży strzał, więc może czas wykorzystywać ten łuk. To był w sumie dobry pomysł. O, widzicie? Patrzcie, jak nawalam. Patrzcie, jeszcze tego zombiego. Tu za tobą, chłopie. Tu, moje złoto to było. Ej, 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 co ty, jak ty śmiesz zabierać moje złoto, człowieku? Co ty sobie wyobrażasz? No, no co za gnój! Nie, ja go zabiję. Zabiję go, no. Mam nadzieję, że oni wszyscy zginą. Mam nadzieję, że oni wszyscy zginą, a ja przetrwam i będę jedynym zwycięzcą, wiecie? Mam taką szczerą, złą nadzieję. O, zombie pigman. Wiesz co? Oślepił mnie. Nie lubię, jak ktoś mnie oślepia, bo wtedy to wtedy... No właśnie! I to się wtedy dzieje. Ludzie, odcinek trwa już 14 minut i chyba nie ma sensu pójść na kolejną arenę, bo już to będzie przeciąganie. Trochę krótki odcinek, ale cóż mogę na to poradzić. No co mogę na to poradzić, to wejść na jakąś arenę i najprawdopodobniej go przedłużyć. A po co przedłużać, skoro i tak pewnie nie będzie wam się chciało oglądać do końca. Chyba że będzie wam się chciało. O! I to jest taki temat. Ci, co obejrzeli ten odcinek do końca, niech napiszą: będziemy chcieli! Nie, jak to było? No, będziemy chcieli! Nie, albo inaczej, byśmy chcieli. Napiszcie, byśmy chcieli. Byśmy chcieli. No i wtedy będę wiedzieć, że jednak opłaca się bardziej robić te dłuższe odcinki. A więc cóż, dziękuję wam za oglądanie. Zachęcam was do komentowania, oceniania oraz subskrybowania. Oraz zaglądania mojego fanpage'a no i na Twittera. Oczywiście także powiem to, bo zbyt często tego nie mówię, do mojego sklepu, do którego link macie podany w opisie, wszystko macie w opisie, IP do tego serwera, a więc do zobaczenia, miłego dnia, dobranoc i papa.